Mysłowickie So Sushi, jedno z naszych topowych miejsc, zaprosiło nas na wydarzenie Open Bar, gdzie bez limitu mogliśmy próbować rolek z fantastycznymi, egzotycznymi składnikami, rybami, były też ostrygi. Lokal przygotowywał też niespodzianki, rozbierano między innymi tuńczyka, świeżo sprowadzanego z południowych Włoch. My w międzyczasie oczywiście nie odmawialiśmy sobie jeszcze większej ilości rolek. Pojawiła się też ośmiornica, no i oczywiście nie mogło zabraknąć homara. Największą niespodzianką jednak okazała się papugoryba, spójrzcie na te zęby, sprowadzana z Karaibów. Na koniec zaserwowano nam wołowinę wagyu z foie gras, lekko tylko opaloną, była przepyszna. Oczywiście wszystko można było oglądać na żywo i podpytywać szefa kuchni o każdy drobny szczegół. So Sushi po raz kolejny udowodniło nam, że jest miejscem na najwyższym poziomie. Wpadajcie.